Jezu, słyszałaś o tej katastrofie? Za dwa dni koniec świata.
Masakra, przestań to jeść. Nie ma szans, żebyśmy byli uratowani w ogóle.
No, so, będą uratowani, ale tylko ci, co dostaną opaski. Słyszałaś o tym?
No słyszałam w ogóle masakra jakaś, ja nie wiem.
Jak tak można, no? No kto weźmie nas? Ja jestem zwykłym marketingowcem. Po co komu marketingowiec, a ty? Nawet nie jesteś prawdziwym informatykiem.
No nie. Cześć, tu Ola.
I Natalia.
Witamy Was na kanale.
Te dwie w kinie.
Dzisiaj przechodzimy do Was z kolejną premierą, która miała miejsce w kinie i możecie już sobie pójść obejrzeć ten film. I jest to już dawno przez nas nieoglądany film katastroficzny! Hurra! A mowa o?
Mowa o Greenland.
Mhm.
Yy, musicie wiedzieć, że filmy katastroficzne to jest Oli jeden z ulubionych gatunków, więc yy, przebierała nóżkami. Yy, miałyśmy zobaczyć go dużo, dużo wcześniej, ale niestety wszedł do kin dopiero teraz, ale cieszymy się, bo przynajmniej miałyśmy co zobaczyć. W tej chwili mamy bardzo słaby, kiepski wybór filmów.
Tak. No.
No i okaza- okazało się, że Greenland już yy, wszedł do kin. No i w zasadzie jesteśmy świeżuteńko po obejrzeniu.
Tak, dosłownie dopiero co, ale ja jeszcze dodam, powiem Wam, że filmy katastroficzne są ważne. Są ważne dla nas wszystkich. Dlaczego? Bo najwięcej się ich zawsze robi, gdy są jakieś właśnie kryzysy ekonomiczne, gdy są jakieś wielkie katastrofy, typu jakieś powodzie, wybuchy wulkanów, albo chociażby pandemia, to ludzie wtedy sobie mogą odreagować, wiecie, bo widzą tą katastrofę i tak dalej i zazwyczaj w takich filmach no ktoś przeżywa, więc oh, jest taka ulga, wiecie, to jest takie zrzucenie napięcia i to jest bardzo ważne, także ja tym bardziej się cieszę, że i uważam, że wyczuli moment, że teraz właśnie ten film poszedł do kin, kiedy jesteśmy już po jakimś tam czasie od czasu trwania pandemii i po prostu ludzie musieli sobie ulżyć i zobaczyć film katastroficzny.
Znaczy tak, trzeba pamiętać, że generalnie planetę naszą czeka zagłada, czy go chcemy, czy nie, jeszcze pewnie za naszego życia, więc yy, tak, yy, takie coś będzie miało miejsce. Ja myślę, że to jest dobry zawsze pretekst do tego, żeby pa- parę rzeczy sobie przemyśleć, poukładać.
A i owszem.
Yy, ja tak jak mówię, zawsze mam trochę taki, tak się zastanawiam na końcu, kiedy ta grupka ludzi przeżywa, czy faktycznie to oni byli warci ratowania, czy, czy, czy rzeczywiście my ludzie jesteśmy tej planecie tak strasznie niezbędni. Ale to taki, takie już zupełnie dywagacje.
Takie rozkminy też zostawiamy Wam na później, ewentualnie zawsze piszcie w komentarzach, chętnie Wam odpowiemy. Ale wracając do samego filmu, tak, w końcu byliśmy na Greenland i oczywiście nie mogło się obyć bez mojej obecności w kinie, na filmie, gdzie występuje kto?
Gerard Butler.
Gerard. O, Gerard.
O Gerard, to Gerard robi robotę.
No Gerard. Gerard już jest taki troszkę starszy, ale dalej mnie jara, więc no wiadomo, tak. No kogo nie jara? Bruce Willis, nie? No, a Gerard?
Na przykład.
No w ogóle, w ogóle...
A o mały włos kogo zobaczyłyśmy na ekranie?
O mały, bo słuchajcie, bo rolę główną miał właśnie nie grać nasz ukochany Butler, tylko miał zagrać Chris Evans, ale z, z racji tego, że był e, uwikłany już w inny projekt, no to odmówił udziału, także ja nie żałuję, bo powiem szczerze, Gerard się sprawdza w takich filmach.
Ja też nie żałuję, ale znam osoby, które, które by bardziej przekonał Chris Evans.
No i owszem.
Ale to Tak czy inaczej, abstrahując od, od tego, kto ostatecznie został obsadzony. Bardzo króciutko o fabule. Film oczywiście jest filmem katastroficznym, więc spodziewamy się, że jest jakieś zagrożenie, przed którym trzeba uciekać, jeżeli się da uciekać. Tym razem jest to kometa Clark, która pochodzi z innego układu słonecznego, więc tak nie do końca naukowcy są w stanie przewidzieć jej zachowania i trajektorię lotu. No tak do końca nie wiadomo, jak to się wszystko skończy. No i oczywiście jest, są główni bohaterowie, grupka głównych bohaterów, rodzina, która no, szuka schronienia, chce ocalić swoje życie przed, przed tą zagładą.
No tak.
W bardzo dużym skrócie.
Tak, i to, to, to w bardzo dużym skrócie jest to typowy film katastroficzny, tak jak mieliśmy w Pojutrze czy w dwa tysiące dwunastym, wiecie, masakra, ziemia się rozpada i w ogóle trzeba się ratować kto może. I okej, fajnie. I tutaj, słuchajcie, nie, nie zaskoczyło nas, że ten film naprawdę nie jest zły, jeśli chodzi na, na film katastrofalny, naprawdę jest dobry, bo reżyser to też osoba, która już miała do czynienia zarówno z naszym Gerardem, bo on bardzo lubi współpracować z tym aktorem, ale też osoba, która gdzieś tam już miała do czynienia z, z czymś takim, więc reżyser tutaj oczywiście mowa o Rick Roman Waugh.
Mhm.
No on ma takie nazwisko i Łach, taki sucharek, no ale dobra, Rick Roman Waugh i co on na przykład zrobił? Świat w ogniu, również z Gerardem, wiadomo, Gerardem, Gerardem, tak, albo na przykład, co tam jeszcze, Skazany, ee, no i tam kilka jeszcze innych, to już teraz nie będę wam przypominać, bo teraz mam lukę w, w głowie, ale tak naprawdę brał udział w wielu, wielu fajnych produkcjach, więc sprostał zadaniu. Moim zdaniem, myślę, że twoim też.
Tak, myślę, że sprostał zadaniu. Słuchajcie, no to nie był taki film, który się dłużył na przykład. Był, był bardzo fajnie, fajny, dynamiczny.
No.
Ja w ogóle mam wrażenie, że można tą fabułę trochę na takie dwie części podzielić. Ta pierwsza część była taka bardziej związana z tymi konsekwencjami, kiedy ludzie się dowiadują, że jest koniec świata, co się dzieje w ogóle z ludźmi, jak potrafią sobie pomagać albo wręcz przeciwnie.
Mhm. Mhm.
I w ogóle ta pierwsza część, ja nie wiem jak ty, ale ja miałam cały czas ściśnięte gardło, jak to oglądałam.
Tak, tak.
Była bardzo przejmująca.
I to wcale nie były te takie sceny właśnie katastroficzne, to byli ci ludzie, te ich historie, słuchajcie.
Tak, tak. Tak.
I bardzo fajnie, bo jest to film katastroficzny, ale trochę inaczej zrobiony, więc było to trochę świeże.
Mhm.
Oczywiście, no wiecie, pewne wątki się powtarzają, no bo to jest standard, no musi być, ale właśnie bardzo, tak, tak jak zwróciłaś uwagę, bardzo fajnie zostały przedstawione te relacje, te stresowe sytuacje, no bo to jednak, słuchajcie, nie jest łatwe i nawet jak my byśmy się zastanawiały, co byśmy zrobiły, czy próbowałybyśmy się ratować rodzinę, czy pomóc innym, no.
Tak. Czasami się podejmuje trudne decyzje i to i widać, że nie, nie wszyscy z tych ludzi są z gruntu źli, ale po prostu dla ratowania siebie musieli po, pewne decyzje podjąć.
Mhm.
I to też jest trudne. I to się ogląda z takim nawet poniekąd zrozumieniem, chociaż jest w środku taka złość, że y, czemu tak robisz.
Tak.
Y, no ta druga część filmu była bardziej już poświęcona katastrofie i, i konsekwencjom właśnie tego, działania tej komety.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
I, i faktycznie już był ten taki typowy dla tych katastroficznych filmów taki pęd, że gdzieś siedzi nam na ogonie ten, ta śmierć i, i tak, i, i tak naprawdę nie możesz ani na chwilę się rozluźnić w tym kinie, bo jak już jest jak, jakieś, jakaś tam fajna, fajny moment, że już widzisz, że się zbliżają, no to znowu coś się, coś się tam dzieje.
Ten koniec świata. <laughs> Coś się stanie, tak. I oczywiście tutaj mamy w tej drugiej części dużo więcej tych scen katastroficznych, tych efektów specjalnych, które moim zdaniem są całkiem nie, niezłe. Ja już też, jak rozmawiałyśmy zaraz po wyjściu z seansu, bardzo mi się podobało z, e, użycie ta, takiej, mm, takiej gry kamery, gdzie wszystko było bardziej w, w takich, no może nie do końca sepii, ale w takich barwach bardziej pomarańczowych, takich ognistych.
Mhm.
To było bardzo fajne zagranie.
Właśnie ognistych, bo to też wynikało z tego, że to niebo płonęło, że tam się tak, y, były w tle ciągle te jakieś popioły, więc...
Mhm. Mhm, mhm. I to wiecie, jak patrzyło się na bohaterów, to oni byli tacy wszystkie zmarszczki, ten brud, zadrapania, to było tak fajnie widoczne, że człowiek naprawdę się w to wczuwał, więc bardzo fajny zabieg, moim zdaniem spełnił swoje zadanie.
Mhm. Mhm.
E, ale dla, dla niektórych może to być takie trochę rażące oko, że takie może nienaturalne, no nie wiem, w każdym razie mi się bardzo podobało. Oczywiście e, muzyka dopasowana jak to w filmach e, katastroficznych, coś się dzieje, to jest jeb, jak jest jeb, to jest jeb, jak nie ma, no to du, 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 nie, <laughs> wiadomo.
Mhm.
Ale tak, druga część zdecydowanie bardziej efektowna dla oka.
Mhm. I taka bardziej też widowiskowa, bo trzeba przyznać, że te wszystkie właśnie elementy to, no, zadbał reżyser o to, żeby te, te wszystkie katastrofy, te tragedie, które dzieją się gdzieś w tle, wybuchy, nawet z tego, z punktu widzenia z kosmosu, że to, że to wszystko naprawdę było fajnie zrobione, bardzo tak przejmująco tak naprawdę, nie?
Mhm. Tak.
Bo to takie wielkie wybuchy, no i nawet gdzieś tam krajobraz.
Tak. Piękne, piękne. Wyobraźcie sobie, że no, zresztą wyobraźcie sobie, bywały, na przykład w dwa tysiące dwunastym były też te krajobrazy, jak już szła ostatnia ta fala tsunami i ten mnich tam, kurczę, <laughs> na tych górach, to też było fajne i były te krajobrazy bardzo ładne i z lotu ptaka i też tak jakby, jakby dron leciał, nie?
Mhm, tak, tak.
Tak z dołu do góry, fajnie, fajne to było zrobione, ale też mi się wydaje, że to, co bym chciała koniecznie wspomnieć, to jak już szła fabuła, jak już były sceny końcowe, to też to Ci powiedziałam nawet w trakcie filmu, że no w końcu, w końcu mamy tak, że film się kończy i nie ma tego, wiesz, tej, wiecie, tej amerykańskiej flagi na koniec, tego patriotyzmu i tego wszystkiego. W końcu to było takie trochę bardziej dla wszystkich. <laughs> Dobrze, to jeszcze przejdźmy teraz szybciutko do, do aktorów. Oczywiście Gerard Butler, po prostu mm, super, jak to on no, zawsze się nadaje takich filmów. I fajne jest to, i to można by powiedzieć, to nie jest moim zdaniem taki spoiler, że on tam jest takim normalnym człowiekiem.
Tak, jest normalnym człowiekiem.
I to jest fajne, nie jakimś tam byłym wojskowym, nie jakimś tam agentem, po prostu ludź.
Mhm.
I to jest fajne, że był też przez to taki ludzki, nie że taki zahartowany i silny, co on tam nie zrobi w ogóle, tylko po prostu człowiek.
Tak. No, no i też, też tam wyciągnęli tą szkocką narodowość <laughs> i to, i to też było fajne, ten akcent w ogóle, który trzymał ten taki to rrr, takie <laughs> szkockie, strasznie mi się to podoba.
Mhm. Tak, tak, tak.
E, tak, i to tutaj to ciężko oceniać, no Gerard, no Gerard, no.
No wiadomo, i to jeszcze w tych filmach, to wiecie, on uwielbia, on teraz się lubuje w tych, to też już jest aktor troszkę starszej daty, nie jakoś bardziej, ale no mimo wszystko.
Mhm.
No i te wszystkie, czy ostatni Olimp w ogniu, czy co tam jeszcze było, Londyn w ogniu, o, też, no, to, to też tak było, to, to on tam, wiadomo, on się sprawdza w tych filmach.
No on się po prostu sprawdza. No on się sprawdza też w komediach romantycznych, generalnie się sprawdza Gerard.
O, po. Love Actually, o, nie Love Actually, tylko ten, uh, Love.
Gerard nie...
Co miałam powiedzieć? Nie, teraz zwróciłam mi na...
Cholera, wiem, o którym mówisz.
<laughs> Brzydka prawda!
Brzydka prawda, tak.
Też świetny.
No.
<laughs> Ach, się rozkojarzyłam. No dobrze, ale nie tylko on tam grał.
E, nie tylko on tam grał. Tak, mamy rolę kobiecą, Morena Baccarin. E, wcieliła się w żonę e, głównego bohatera.
Mhm.
E, no i mają też syna.
Mhm.
E, siedmioletniego, tak.
Tam siedmioletniego, tak? Dobrze pamiętam.
Roger Dale Floyd, młody też aktor. No i w zasadzie też wydaje mi się, że stanęli na wysokości zadania. Generalnie bardzo lubię tą aktorkę.
Bardzo, co mnie zaskoczyło. Aha.
Ona gra w niewielu filmach, tak nie jest taką aktorką, którą widać non-stop.
Ona też nie jest bardziej serialowa, bo ja ją bardziej z seriali kojarzę.
I tak, tak. Więc ja lubię tą aktorkę.
Mhm.
Podoba mi się jej uroda, podoba mi się, wydaje mi się, że ona potrafi tak emocjami zagrać, że potrafi właśnie sprawić, że wierzę w to, co czuję i, a tutaj grała matkę, która walczyła o życie swojego dziecka w pierwszej kolejności niż o swoje życie, więc przekonała mnie.
Mhm. Tak. I ja powiem, jeśli mogę nawiązać do dziecka, to wiecie co, wydaje mi się, że rzadko się zdarza, żeby dzieciaki tak fajnie zagrały swoją rolę, żeby to można było tak odegrać fajnie, a i, i one odegrać, a my odebrać, ale wydaje mi się, że młody tutaj aktor naprawdę dał radę, bo on tam miał pewnie jakieś też swoje stany i on to bardzo fajnie potrafił pokazać.
Mhm. Mhm.
To nie było takie, wiecie, to nie odstawało, więc cały ten film mimo wszystko trzyma się kupy.
Tak. Mhm.
Oczywiście nie jest to coś nowatorskiego, ale jest trochę inne. Tak jak powiedziałyśmy Wam, pierwsza i druga część nie są takie do końca standardowe, przynajmniej ta pierwsza, więc naprawdę ja wychodzę z filmu zadowolona, chociaż pierwsze co jak wyszłam, to mówię, trochę mało tych scen, tej, tej, tej rozjebki, nie?
Mhm. Mhm. Tak, bo musicie wiedzieć, że Ola przed seansem mówi, powiedziała mi, szepnęła na ucho, mam nadzieję, że będzie rozpierducha.
<laughs>
<laughs> No i jeżeli idziecie z takim nastawieniem, to możecie rzeczywiście być lekko rozczarowani po wyjściu z kina, ale właśnie mimo wszystko y, y, zabieg zadziałał i to nadrabia.
Ten zabieg zadziałał.
Y, nadrobił reżyser ten taki jeden brak właśnie ty, tymi takimi emocjami, bo to y, właśnie w filmie katastroficznym najczęściej wbijasz te ręce w fotel i o, zdążą, nie zdążą, samolot zaraz tam płomienie porwą.
Mhm, mhm.
Y, a, a tutaj było troszkę, trochę inny rodzaj emocji.
No. Mhm.
Myślę, że to było na plus.
I tak, i to się, to się spisało na medal. Dobra, przechodzimy, kochani, do oceny. Ja myślę, że tutaj dla mnie to po prostu może być, jestem zadowolona. Kółeczko, to tam paluszki, to no wiecie.
Ja, ja dam taką nietypową emotkę, taki płomień ognia.
Okej.
Bo, bo zrobił na mnie wrażenie, trzymał mnie w napięciu, no plus towarzyszące różne wybuchy i płonące niebo. Myślę, że jak najbardziej pasuje do tego filmu.
Tak. Jeżeli już go widzieliście, koniecznie dajcie nam znać, co myślicie. Zachęcamy Was do komentowania, oczywiście do subskrypcji, do lajków i tego wszystkiego. Ale oczywiście zapraszamy Was też na naszą stronę na Facebooku, Te Dwie w Kinie. Mamy tam codziennie jakieś posty związane z, kim- z kinematografią, także zachęcamy. Zawsze będziecie mieli fajne ciekawostki i będziecie wiedzieć może wcześniej niż inni. Ho, ho, ho. Polecajcie nas, szerzcie nas, bo jesteśmy tu dla Was i zapraszamy do, niedługo, nie, do kolejnej recenzji niedługo. <laughs> Trzymajcie się, pa!
Do zobaczenia, cześć!